Cześć, siemanko, witajcie w odcinku pierwszym przygody z Minecraft. Pierwszy odcinek przygód z Minecraft i w pierwszym odcinku będzie taki mini wstępik do tego. Świat się nazywa Banan. To będzie taki mały wstępik do tego, o co tu chodzi. Okej, zaczynamy! I zrozumiecie już zaraz, o co tu chodzi. Od razu zajarzycie. Kiedy obejrzycie pierwszy odcinek, zajarzycie, o co chodzi w całej tej serii. Oglądajcie. Mm. O, mój domek. Dzisiaj chyba pójdę sobie do wioski. Okej, ja dzisiaj idę do wioski. Mam wszystko, co trzeba. Nożyce mi się przydadzą. Wędka mi się nie przyda. Przydadzą mi się te... Przyda mi się chyba tylko... Te rzeczy mi się nie przydadzą. Przyda mi się tylko chyba kompas, zegar i mapa oraz nożyce. Chociaż nie, bo po drodze mogę spotkać jakieś zwierzęta inne. Mój ogród. O, jajo. Na razie mi nie będzie potrzebne. Rzucę jajkiem. O, małe piskle. O, trudno tu jest się wspinać, tak? Po tym całym piasku. Jakie plony.
Przydadzą mi się. Bardzo mi się przydadzą. O, do wody parę powpadało. Przydadzą mi się bardzo, ale to bardzo, bardzo. Hmm. Dużo tych plonów. Bardzo dużo. Ich mają ci osadnicy. Gdzie ja po dachu idę? Kościół. Jesteśmy w Etiopii. Oczywiście. Mm, szybciej w tej wodzie. No, ale proszę pana. Proszę mnie się nie wtrącać na razie, bo ja zbieram dla, dla całej wioski plony oraz też trochę dla siebie. No ależ proszę pana. sześćdziesiąt dziewięć pszenicy. Ojej, noc zapada. Jutro z panem pohandluję. Dzisiaj muszę biec do domu, bo jest on trochę daleko. Oła! Lepiej będę biegł z mieczem. Mm. Muszę się jak najszybciej znaleźć w moim domu. A, jeszcze nie ma tak, nie jest tak ciemno. Zdążyłem przed zmrokiem. No ale już jest po piętnastej trochę.
Ale ja pójdę do domu. Już jestem w domu. Okej. Idę spać. Aaaa. O! Mm, ale dobrze mi się spało. Schowam niektóre rzeczy do kuchni od razu. Ziarna mi są, nie są w sumie, do niczego nie są mi potrzebne, więc je odłożę tutaj. I biegnę do wioski. I tak jestem już trochę głodny. Schody, nie wolno biec po schodach. A tu kura. O, gdzie jest te piskle? Zniknęło czy co? A jak te plony rosną? Wow. <laughs> A tu dziura jakaś. Na, w tej Etiopii, no, to bardzo dużo dziur jest. Ojejku! Co panom się tu stało? Ja panów wypuszczę. Bo to jest bardzo niebezpieczne. No tyle ludzi tu było uwięzionych. Dzień dobry, ktoś tu jest? Ktoś jest w ogródku. To jest chyba rzeźnia. Tu jest też jakiś domek. Halo, gdzie ktoś tu jest? Jest tu kto? Stąd? To jest kaktus, a kaktus oznacza niebezpieczeństwo dla, dla, dla tej cywilizacji. Przecież. O! Zboże wyrosło. Mam sześć zbóż już. O, ale farma! Wielka, wielka farma zboża.
Dużo tych plonów ci ludzie tu mają. Więc jakim trochę ich zbiorę na jesień to. Chociaż jest lato na razie, to na pustyniach jest bardzo gorąco w lato. Przecież te i tak te zboże im na, na nowo wyrośnie. A spaść z tej farmy, z tej co jest tutaj, to już trochę niebezpieczne. O, tam spaść można. Coś złamać nogę. Jeszcze tam, tylko tamtą farmę. I tamtą trzeba ogarnąć. Kurczę, ci ludzie mają bardzo dużo tych farm. Z tych farm tak spaść, to by było bardzo niebezpieczne. A, już się wystraszyłem. Ale jestem już głodny, że za zbyt długo nie pobiegam już po tym świecie. Hmm.
Ach, dużo zbierania tych plonów. Ze dwa dni chyba je zbieram. Półtora nawet raczej. No, muszę coś zjeść szybko. Muszę trochę pieniędzy zarobić. O, tu pan proponuje mi chleb. O, tu szmaragd za ryby. Ach, jestem głodny. Okej. O, tu pani przy stole siedzi. Nie, pan jest za drogi. Wezmę sobie kogoś innego. Pójdę z kim innym zawijać interesy w tej wiosce. Naprawdę w tej wiosce jest tak dużo ludzi? Mm, trochę ich jest tutaj nawet. W sumie, o, arbuzy pan daje. Pan chce kurczaki. O, tu jest panów dużo. Ale proszę panów, gdzie jest ten pan, który... O, to pan. Tak, do pana przyszedłem. Zabrakło mi pszenicy. O, dzień dobry. Na razie mi nie są potrzebne do niczego strzały. Okej, mam jedenaście złotych. Idę do domu. Do widzenia. jedenaście szmaragdów. Szmaragdy to takie daniny. Jakby. Tu się płaci, w tej wiosce się tu płaci daninami. Więc różne użyteczne towary. Na przykład mięso się płaci najczęściej szmaragdami. Handlujemy tu różnymi rzeczami z wioski. Okej. Szybko. Do domu. Bo ja pękam. Zjem se parę marchewek. A, wreszcie. O, świnka. Dużo już mam trochę tych ziaren.
Zobaczę se mapę. Pójdę do stołu, bo tak nic nie widzę. Okej. Na razie na mapie jest narysowana tylko cała ta pustynia. Tamten kawałek. I cała moja ziemia. Moja ziemia to jest całe te wybrzeże. Tak. To jest całe te wybrzeże oprócz już dżungli. Tamte to już nie są moje tereny. Ta góra też nie jest moja. To jest wykupiony przeze mnie teren. Zajęty, bo to było wolne miejsce. Bagna tamte już nie są moje, też są wolne. Jest ten półwysep. Zająłem. Taka ciemna ziemia. O. A już się robi ciemno. Ja tymczasem pójdę spać. O, świnka. Ej. Dzisiaj chyba wyruszę w świat. Albo nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dzisiaj jest im śniadanie. Ale tak bardzo chciało mi się pić. Idę do ogródka. Dzisiaj jest bardzo ciepło, więc sobie będę w ogródku. O! Ocelot. Nie ma tu jak pyszne mleczko.
Bezchmurny dzień. No. Chyba se pójdę tam. Jest tak ładnie. O, jajko. Kaczki. A. O, mał, małe piskle. Jakie fajne. Okej, spróbuję tam przepłynąć. <gasps> Owca? Tego terenu to ja nie znam. O, spróbuję się wspiąć na górę. Na tą górkę. O, stąd widać całą wieś i cały mój teren. O, mój teren jest taki. No, nawet całkiem, całkiem. Mam taki teren wielkości mojego domu. Mniej więcej, ale trochę większy. Ale doliny są na tej górze. Jajko. A tu krowa i owca. Aż mi się zachciało pić od tej, odchodzenia po tej górze. Z oceanu woda jest zasłona, więc nie będę pił. A tam rekiny, czy co? Ośmiornice jakieś. Stąd widać tyle, taki kawał dżungli i pustynię. Wow. Dwie kury, a tu owca i krowa. Biegam se po górze, po pasmach górskich. Wypiję coś z rzeki i pójdę sobie do ogródka.
Mm.